Cześć, siemanko moi drodzy, witam was jakże bardzo, ale to bardzo serdecznie w to sobotnie popołudnie i ruszamy z kolejnym systemem Lotto, których dawno nie było, wiem, że bardzo czekaliście. Dzisiaj system Lotto, czyli tak zwanego dużego lotka dawniej, 10 wybranych liczb, 10 zakładów, czyli jest to system skrócony, który, uwaga, w przypadku trafienia trzech liczb z 10 wytypowanych daje nam co najmniej jedną trójkę, maksymalnie trzy trójki. Za 4 trafienia mamy co najmniej 4 trójki, a mamy również szansę na 3 czwóreczki. Przy 5 w trafieniach mamy co najmniej 10 trójek, a w dobrym wypadku nawet jedną piątkę, dwie czwórki, 4 trójeczki. No i kiedy trafiamy szóstkę, no to mamy w najgorszym wypadku 4 trójki, 6 czwórek, a w najlepszym wypadku 2 trójki, 5 czwórek i jedną szósteczkę. Tak więc no warto, tylko 10 zakładów, nie jest tak tragicznie. Pełną rozpiskę widzicie w tle, ale tak pokrótce Wam powiem. Oczywiście na czym polega typowanie, czyli typujemy, moi kochani, 10 liczb, które tam chcemy, 10 z tych 49 wybieranych. Oczywiście ustawiamy sobie tabelkę, czyli pod numerem 1 jest pierwsza nasza wybrana liczba, pod numerem 2 druga i tak aż do 10 liczby, wybranej oczywiście przez nas. I układamy to w następujący sposób, czyli w zakładzie numer 1, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, w drugim zakładzie pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, dziesiątą i tak dalej, i tak dalej. Kto chce, no to ma w tle stop klatkę, może sobie to wszystko rozpisać. Tak jak mówię, przy trafieniu trójki co najmniej jedna trójeczka, a w dobrym wypadku już nawet trzy trójeczki, czyli no, trafiając trójkę mamy bardzo dużą szansę na zwrot kosztów i no i jeszcze dodatkowy zysk, już nie mówiąc o większej ilości liczb. Tak więc cóż, moi drodzy, ja dziękuję Wam za uwagę. Przypominam o tym, żeby dawać subskrypcję, łapy w górę i komentarze, bo to pozwala dotrzeć do jeszcze większej liczby ludzi. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. Do zobaczenia już wkrótce.